Swagger down the street with your red lips and
Witam z tej strony Mati Symulator Strzelanki. Zapraszam na 225 odcinek z gry Fortnite. No gra tutaj tryb rankingowy Battle Royale na solo. Dokładnie tak, że odpalasz Fortnite'a i jedziemy. Czekaj. Trochę. O Jezus, sorry. Nic się spokojnie stało. Ojej. Że nie zapomnijcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite. Bo to nie motywuje do działania w filmu, na przykład Fortnite i innej gry kanale. No i oczywiście inny film na moim kanale. To my. Nie zapomnijcie oczywiście subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to nie motywuje do działania w filmów, na przykład Fortnite i innej gry kanale, no i live'ów. No i też pomagać mi cel, czyli 700 subskrypcji do końca września tego roku, dokładnie tak. Aktualnie mam 666 subskrybentów, także niewiele nam brakuje do tego celu. Zachęcam Was też o obserwację mnie na moich mediach społecznościowych, TikToku, Instagramie i Snapchacie, gdzie podawski nazwy olej na dole. Tak samo do grupy na widzów kanału Mati Symulator na Facebooku, gdzie też ma nazwa olej na dole, po prawej stronie. Oczywiście linki w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite, do TikToka, Instagrama, Snapchata również nazwa będzie podana. Też zapraszam na grupę społeczność Matiego na Discordzie, który gdzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też serdecznie zapraszam na grupę dla widzów kanału Mati Symulator na Facebooku, który gdzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam do współpracy ze mną imię Mateusz Kuta, pracował.pl, kontaktować się kierować, on będzie podany w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Także życzę miłego oglądania.
Niech jedzie. No, tak mu powiedziałam, mówię. 11:50, 11:50.
Dobra, to gramy w tę solówkę rankingową.
Na paznokcie i potem mnie Dorota przywiezie.
Oj, spokojnie. To jedziemy, dawajcie.
Ja tak myślałam, że wiesz co, powiem chyba, żeby pani Marta w tą środę nie przychodziła albo. Bo jak my pójdziemy na 11:50, wrócimy, to będzie prawie pół do pierwszej, to po co ona ma o tej 12 przychodzić tą pół do pierwszej? Zrobimy jej tam jakiś obiad czy coś najwyżej i ten, i tam pościelę trzeba jej zmienić, nie?
Mam nadzieję, że uda się nam wygrać, zobaczymy.
Tak? No, to ja tak samo, dlatego zadzwoniłam, że będę powiedziała, że stówkę mówię, bo
Dobra. Jedziemy z gierą. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Mamy złoto 2 rangę. A lecimy na raft.
powiedziałam pani Marcie.
Na raft, na raft.
Ona zepsuła, to ona wszystko psuje, jeszcze ona niedługo nam popsuje. No, mało nie chodzi wody, to pali się tam pali się, to jeszcze nam popsuje. Bo to trzeba rozbierać, coś robić, a nie chciałam nie robić. A pójdę
Lecimy, dawajcie, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra, mówię, to wszystko wiesz, jak nie, no to jeszcze chociaż to tam na zakupy. Ja powiedziałam nie, bo tutaj jest
O nie. Gdzie jest łeb? No nie, przegrałem. Nie. Czemu? On mnie pokonał. Co za pech. Gdzie lecimy? Na raft albo na... Co jest z internetem? Halo? O dobra, wyskoczyłem. Uff. Myślałem, że już dednę, ale... Myślałem, że już nie wyskoczę, ale wyskoczyłem na szczęście. Lecimy, zobaczymy, tam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Spider-Man. Jak przegram, to jestem to ten. O nie. Dobra, to jedziemy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze tym razem. A to była poprzednia gierka tak słaba, że masakra. Dobra, Doomstadt, no bo na Doomstadt, no na Doomstadt będzie, nie? Jestem ciekawy. Doomstadtu.
Dobra, lecimy, dawajcie, zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, jedziemy, dawajcie. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że nie dedniemy. Boss. No, ostatnie dedówy były. Tu. Mam pompę, którą mogę zabić kogoś. Zabij go! Leczysz, o! O! Ale ulga, zabiłem go, jest! Jest pokonany, w końcu pierwszy dzisiaj, zabiłem go, jest! Dobra, pokonanego pierwszego wroga, no nie. Aj. Na razie jest dobrze, na razie mamy jeden fraga, to nie jest tak źle, ale... Fajne te kilofy tego Wolverina. Gdzie jest typ? W tym domku, nie? Widzę, on chyba do mnie idzie. Zastanawiam się, czy na niego iść, czy nie iść. Trochę ciężka decyzja. To jest ten gracz. No nie. Dostał. Chcę zginąć? O ty.
Dostał, to mocno. Ma dedówę. Ma taką dedówę. Leży! Jest! Opłaciło się go zabić. Opłaciło się. Opłaciło się na niego skoczyć i go zabić, bo miał bardzo mało HP. Ja też nie mam osłon, ale go zabiłem. Dobrze, pięknie poszło na mnie. Powiem wam, widzowie, ta gierka jest dobra. Ładnie się zapowiada. Na razie jest dobrze. Na razie mam już dwa fragi na koncie. Źle nie jest. Źle nie jest. O, pompę nie lepszą. Ta pompa by się przydała. Lepsza pompa. Mocniejsza bardziej. Zabiłem go szarą pompą. No gdzie mamy w ogóle leczenie? To jest dum, to już widzę. O nie, głupie, głupie Ironmany. Jak tego nie cierpię. Boże. O nie, zabije mnie tym Ironmanem głupim. O nie, zabiłem mnie, zabił mnie. Dobra, jestem z powrotem. Dawajcie na raft. Jedna gierka była dobra.
Lecimy tutaj, zobaczymy jak nam pójdzie. Ostatnia gierka była bardzo dobra, dwa fragi nam zrobione, zabici dwóch wrogów. Dostaliśmy za to dużo punktów, więc myślę, że ta gierka też może być dobra. Skrzynia doktora Duma. O nie, to są typy. Ja bym wolał. Dobrze poszło nam. Puszka jest dobra, OP jest.
Jeden frag zrobiony. No dobrze. To jest bot. Boty się tak wbijają, nie? Dobra, gramy dalej. Wieżyczka jest dobra, jest OP nawet. Nie wiem co lepsze. Ten pistolet jest mocniejszy. Dedaj. <clears throat> Dobrze, zabity. Dobrze nam idzie, pięknie nam idzie. Piękną gierkę mamy. Jak marzenie, nie? Taką gierkę to ja lubię. Tak dobrze idzie. Wszyscy dodają, są zabici. Dwa fragi już zrobione. To mi się podoba. To mi się podoba. Taka giereczka. Gdzie tyle robimy dwa fragi. No. Bardzo dobrze. Idzie na rankingowej dzisiaj. Ta wieżyczka War Machine bardzo dobra, ona jest mocna. Ona nie jest słaba.
Automatyczne celowanie jest mocne akurat. Niech to będzie włączone, bo to jest bardzo dobre. Bo celowuje na przeciwnika od razu i może go łatwo zabić, nie? <clears throat> Dobrze nam idzie na razie. O nie, wiecie co się otwiera? Safe, znaczy nie safe, bunkier. Muszę po bunkier iść. Dedniemy go za chwilę, jak znajdziemy go. Tego z bunkrem. Zabijemy go zaraz na chillu. Powinniśmy go zlikwidować bez problemu. Jak bunkier jest niedaleko. Oni są w środku. Oni są w środku. Wieżyczka jest dobra, ona jest mocna. Ja ją bardzo lubię, tą wieżyczkę. Jest jakiś... On chyba jest w środku. Jadę stąd. Jadę z Teslą. Nie. 3 fragi mam, wow. Ucieczka udana uważam, nie? Tesla jest cicha bardzo.
To jest cichy samochód, jest elektryczny, dlatego cichutki. No, nic ja go nie słyszę. Ja go nie słyszę tej Tesli. Jest tak cicha. Nie pozwala na to, że mi zniszczyli Teslę. Sobie uciekam od nich. O! Dobra. No nie, przegrałem. I tak dobra gierka, uważam. Jeszcze jedna gierka i kończymy odcinek, dobra? To była dobra gierka. Złoto 3, za chwilę będzie platyna. Ranga platyna, więc... Mamy plus 60, plus 65%, to jest bardzo dużo. No. Świetnie. Lecimy. Lecimy, lecimy. Dawaj, na Doomstadt, na Doomstadt. Ostatnio na rafcie też nam dobrze poszło, aż fragi były. Ale Doomstadt też nie było źle. Mam pompę. Deadeye. Dzięki za pompunię. Leżysz. Niestety leżysz. Dobrze ci tak. Dwa fragi. Uhu! Ale dobrze mi idzie. Powiem wam, że gierki dzisiaj rankingowe bardzo dobrze mi idą. Co prawda w każdej grze rankingowej mam po 2 kile albo po 3. Ale tego o też dedłem. Ha! 3 fragi. Łatwo. Łatwa gierka z wami. No, łatwa, łatwa. Bardzo przyjemna i łatwa gierka. Ciekawe, co oni tu robią, ale...
Mam co prawda trochę osłon. A nie wiem, czy to dużo osłon, czy mało. Trochę się boję tam iść, ale spróbujmy zaryzykować. No dawaj, chodź tu. Gdzie jest ten gracz? Ten wróg. Szukam go. A tu jest. To jest gagatek. Serio on uciekł, co za gracz. O nie, laserem głupim. Nie, uciekam. Z laserem głupim tu jest. To jest na luziku bot. A dostał bombę. Ale dostał bombę ode mnie ten bot. Biją Misterio, biją bossa. Widzę. O nie. Czemu biją bossa? Czemu go biją? O, posąg tego, Doktor Duma. Żyjemy. Albo i nie. No nie! Głupi! No nie, aj. Dobra, myślę, że ta gierka była bardzo dobra. 3 fragi. Zobaczymy ile punktów i kończymy odcinek, dobra? Myślę, że to dobry moment, bo naprawdę dobrze graliśmy. Dobre gierki mieliśmy. Dobrze nam szło. Mamy już, zobaczcie, plus 26%, jest bardzo dobrze. Także myślę, że bardzo dobre gierki, po 3 fragi w każdej. To jest bardzo dobry wynik, uważam.
Dobra, moi drodzy, to koniec tego odcinka 225 z gry, dobrze mówię? Tak, to koniec, moi drodzy, odcinka z gry Fortnite. To, moi drodzy, już koniec tego odcinka 225 z gry Fortnite. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Graj sobie tryb rankingowy Battle Royale na solo. No i udało się po każdej gierce po 3 fragi zdobyć i dużo punktów. No, dobry placement, mamy już złoto 59% 3, także niedługo na platyna nas wita. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Nie zapomnijcie oczywiście tradycyjnie mojej subskrypcji, mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to i motywuje do działania w wrześniu nad Fortnite i gry, no i live'ów. No i też możecie oczywiście wbić mój cel, czyli 700 subskrypcji do końca września tego roku. Dokładnie tak. Żegnam się z wami, pa, na razie i witam i widzimy się za chwilę na live z gry Fortnite. I dziękuję za oglądanie oczywiście.